Czytankowo dla dzieci zaprasza Monika Czoik-Nowicka. Gościnna żaba. Pewna żaba już od wiosny chciała bociana ugościć i rozmyślała przez noce i dnie, co lubi jeść bocian, a czego nie. Myśli sobie, może lody, ciastka z dziurką lub pierogi, może woli wołowinę lub duszoną zieleninę. Wiem już, wszystko przygotuję, czego nie zje, to skosztuje. A pan motyl patrzy z boku i nie wierzy własnym oczom. Czyżby żaba nie wiedziała, że dla boćka jest łakocią? Spróbuj odpowiedzieć na pytania. O czym rozmyślała żaba? Czym chciała ugościć bociana? Dlaczego pan motyl był zdumiony tym, co widział i słyszał? Jaką radę dałbyś żabie?